jednej strony, że rap jest popem czy cokolwiek, mordo, no ale czym jest słowo pop? Muzyką popularną. I, i to jakby to, że rap się stał gatunkiem najpopularniejszym, jakby nie patrzeć w kraju, no to stary, z takiego punktu czysto nazwijmy go, nie wiem, naukowego, czyli jakby próbując przydzielić temu jakieś nazwy, to nie jest to wcale błędne.
No tak, no z tym się zgadzamy. Aha. Mhm. No tak, oczywiście, że tak. Ja też, no tak.
Czaisz, o co chodzi? I teraz dochodzi po prostu do momentu tego, że jakby artyści rapowi powinni jakby moim zdaniem po prostu oddzielić tą granicę i pokazać w zasadzie, wiesz, o co chodzi, że to jest takie, a to jest takie. I jakby w żaden sposób też nie mówić, że to jest chujowe, to jest siakie, owakie. Mi się to może, mordo, nie podobać, ale ja tego nie nazywam po prostu. I tyle.
No, jasne.
Tak samo jak mówię, no, zdecydowanie bardziej bym wolał, żeby mój syn z rana e, słuchał sobie, kurde, Notoriousa B I G niż, kurde, Freeza i Boxdela, ale czy ja teraz przez to, że tego mam powiedzieć, że to jest takie i siakie i owakie?
No.
No nie, mordo, no. Po prostu ja mam taki gust, a ty masz taki gust. I w zasadzie, wiesz, o co mi chodzi? Nie, nie czyni to ani jednego gorszym, ani drugiego lepszym.
No tak, to jest, to jest raz, że to jest kwestia gustu, a też w kwestii, jeszcze wrócę do rapu, e, wiesz, niektórzy ludzie właśnie mówią, że rap teraz nie jest taki, jak był w dziewięćdziesiątych. Jakby wiesz, i że teraz jest chujowo. I, słuchaj, no jakby ja uważam, że rap zaliczył muzyczną ewolucję.
Wiesz, na czym polega, przepraszam, że się przerywam, wiesz, na czym polega cały problem też? Że jakby w tamtych czasach dziewięćdziesiątych trzy czwarte artystów nie mieli takiego exposure, jak teraz mają.
No.
W sensie takim, że myślę, że gdyby mm, świat social mediów był w tamtym momencie, jak jest teraz, to myślę, że kariera większości raperów by legła w gruzach przy różnych przypałach, które w tamtym okresie po prostu nie miały możliwości tak szybko wyjść i dotrzeć do ludzi jak teraz, stary.
Mhm. Tak.
Wiesz, o co mi chodzi?
Dokładnie też.
Że jakieś historie, w których, nie wiem, jakiś raper komuś tam zajebał, kurwa, czy ktoś tam się naćpał, zżygał i tak dalej, stary, przecież to się zawsze działo w zasadzie.
Tak, tak, tak to działa. No. Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi? Tylko ludzie nie mieli na to wgląd po prostu, stary.
Tak. Nie mieli telefonów, kurwa, pod ręką. Taka jest prawda.
Wiesz, o co chodzi? Teraz, teraz jak przykładowo, jak ja bym się w latach dziewięćdziesiątych jako Malik, e, powiedzmy, gdzieś napierdolił, stary, i żygał i, i bym tam leżał, ale koleżka by w czas, kurde, ogarnął mnie i mnie by stamtąd wyciągnął, no to by nikt o tym nie wiedział, poza garstką ludzi, których opinia w zasadzie by gdzieś tam się rozmyła.
Aha.
A na dzień dzisiejszy Malik by leżał napierdolony w rowie, to by stary kamerka wysłała piętnaście minut, podejrzewam, i stary by wiesz, co to chodzi, co się działo.
No tak. <laughs> No, byłaby afera, byłaby afera w chuj, no wiadomo. Słuchaj, ja nie chcę z tobą wyczerpać